Bracia i siostry, pochylmy nasze głowy w modlitwie. Wszechmogący Boże, przychodzimy dzisiaj do Ciebie, żeby słuchać Twojego słowa z listu apostoła Pawła do Koryntian z jedenastego rozdziału. I modlimy się, Panie Boże, by Twój Duch Święty prowadził nas w tym rozważaniu, żebyśmy mogli poznawać Ciebie lepiej, żeby to słowo napełniało nasze serca, przemieniało nasze umysły i żebyśmy, Panie Boże, mogli być tym zbudowani. Modlimy się o to w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Nikt nie lubi hipokrytów, czyli ludzi, którzy mówią jedno, a robią drugie. I myślę, że w szczególności wzbudza to naszą niechęć, kiedy ta hipokryzja w jakiś sposób dotyka nas osobiście, na przykład kiedy ktoś deklaruje, że jest naszym najlepszym przyjacielem, ale na przykład za naszymi plecami złośliwie nas obmawia. Ale ludzie, którzy obiecują, że coś zrobią, a wcale nie mają takiego zamiaru, są mimo wszystko w jakiś sposób powszechnym zjawiskiem. Tak? Denerwują nas i wzbudzają naszą dezaprobatę ludzie, którzy właśnie mówią, że deklarują jakieś wartości, ale żyją zupełnie niezgodnie z tymi wartościami, którzy, które deklarują. I na przykład często przykładem tego mogą być politycy, tak? Niektórzy politycy mianują się na przykład um, obrońcami wolnego rynku, ale kiedy dochodzą do władzy, to niezwłocznie podnoszą podatki. Albo odwrotnie, głoszą hasła solidarności społecznej, ale okazują się najgorliwszymi rzecznikami interesów wielkiego kapitału, kiedy tylko zyskają władzę. Więc mówią jedno, a robią drugie. Niestety hipokryzja jest wpisana w upadłą rzeczywistość. Wszyscy do pewnego stopnia mamy ją na sumieniu. Oczywiście nie każdy jest tak samo wielkim hipokrytą, ale pewnie nie ma wśród, wśród nas nikogo, kto by żył zupełnie w zgodzie ze swoimi przekonaniami. Wszyscy czasem naginamy prawdę, bo tak jest nam wygodniej. I z tego powodu różne kultury wykształciły pewne święte obrzędy, których pogwałcenie jest uważane za większą zbrodnię niż zwyczajne kłamstwo. Jedną rzeczą jest napaść na kogoś, ale drugą rzeczą byłoby zdradziecko zaatakować kogoś, z kim wypaliłoby się fajkę pokoju. Kiedy ktoś wyznaje nam miłość, to oczekujemy od niego stałości w uczuciach, ale jeżeli osoba, z którą się dopiero spotykamy, która wyznawała nam miłość, ale jednak zmieni zdanie, to jest to jednak zdrada mniejszego kalibru, niż gdyby to samo wydarzyło się po ślubie. Od kogoś, kto ślubował nam miłość, wierność i uczciwość małżeńską, oczekujemy wypełnienia tego ślubowania. Od kogoś, kto tylko wyznawał nam nieformalnie tą miłość, oczywiście też oczekujemy stałości, ale nie jest to zbrodnia tego samego kalibru, jeżeli tej stałości nie będzie.
I nasz dzisiejszy fragment jest poświęcony temu, jak odróżnić prawdziwe spożywanie Wieczerzy Pańskiej od spożywania go na wzór hipokrytów, którzy mówią jedno, a robią drugie. I kazanie będzie miało tytuł Godne i niegodne spożywanie Wieczerzy Pańskiej. I tym razem będzie ono zgodne z niepisaną regułą, która mówi, że w każdym kościele reformowanym zwykle kazanie ma trzy punkty. I dzisiaj trzy punkty będą. Niegodne spożywanie Wieczerzy Pańskiej, prawdziwe znaczenie Wieczerzy Pańskiej i godne spożywanie Wieczerzy Pańskiej. I możecie pamiętać z mojego ostatniego kazania z pierwszego listu do Koryntian sprzed dwóch tygodni, że Paweł zaczął poprzedni fragment od słów pochwały dla adresatów. Pochwalam was, bracia, za to, że we wszystkim o mnie pamiętacie i zachowujecie tradycję tak, jak ją wam przekazałem. I te słowa miały zapewne za zadanie zmiękczyć serca odbiorców i przygotować ich na następującą potem krytykę. Ale mają one też jeszcze inną funkcję. Współtworzą strukturę tego listu. Paweł nawiązuje do tych słów, wprowadzając kolejną myśl w wersecie siedemnastym, kiedy pisze: to zaś nakazując, nie pochwalam, że schodzicie się nie dla waszego pożytku, ale dla waszej szkody. Chociaż Paweł musiał napomnieć Koryntian w kwestii nakrywania głów, to jednak znalazł tam coś, za co mógł ich pochwalić. Zachowujecie tradycję, którą wam przekazałem. Teraz jednak przechodzi do sprawy, w której nie znajduje już żadnych słów pochwały. Napomnienie Pawła brzmi bardzo surowo. Pisze Koryntianom, że kiedy schodzą się na nabożeństwo, to oni nie odnoszą z tego pożytku, ale przeciwnie, przyczynia się tylko to do ich szkody. Pomyślcie o ciężarze takich słów. Jak bardzo beznadziejne musi być nabożeństwo, które przynosi uczestnikom więcej szkody niż pożytku. Byłem na wielu różnych nabożeństwach chrześcijańskich, różnych tradycji. Słyszałem lepsze, gorsze kazania, doświadczyłem lepszych, gorszych liturgii. Czasami muzyka prowadziła do wspólnego śpiewu uwielbienia, czasami odnosiłem wrażenie, że tłumi ten wspólny śpiew i go niejako przytłacza. Ale nie pamiętam za wielu nabożeństw, po których mógłbym tak uczciwie powiedzieć, że wyszedłem z nich bardziej zgorszony niż zbudowany duchowo. Nawet nabożeństwa, którymi się nie zgadzałem, gdzie było wiele szczegółów, które mi się nie podobały, jednak koniec końców sumarycznie było większym zbudowaniem niż zgorszeniem. A jednak Paweł dokładnie to pisze i dodaje jeszcze, że to, co Koryntianie robią, kiedy się gromadzą, trudno nawet nazwać spożywaniem Wieczerzy Pańskiej. Więc czym sobie zapracowali na tak surową ocenę apostoła?
Po pierwsze, Paweł pisze, że kiedy chrześcijanie w Koryncie schodzą się na nabożeństwo, to powstają pomiędzy nimi podziały. I z kontekstu jasno wynika, że nie chodzi o podziały doktrynalne. Zbór w Koryncie nie dzieli się na prezbiterian, baptystów i zielonoświątkowców. Nie, podziały mają charakter personalny i społeczny. Zbór dzieli się na mniejsze grupki, które mają, nie mają wspólnoty ze sobą nawzajem. I nie jest do końca jasne, co Paweł ma na myśli, kiedy pisze, że nawet muszą być rozłamy, żeby się okazało, którzy są wypróbowani. Niektórzy odczytują to tak, że Paweł wyraża przekonanie, że w czasach ostatecznych będą rozłamy w Kościele. Pan Jezus nauczał, że wśród jego naśladowców będą wilki drapieżne, a także, że nieprzyjaciel posieje kąkol wśród pszenicy. Więc może Paweł wyraża takie przekonanie, że no, w czasach ostatecznych muszą być rozłamy. Ale taka interpretacja nie za bardzo pasuje do kontekstu tego fragmentu. Paweł wydaje się wzburzony i rozczarowany tymi podziałami. Czy zareagowałby w ten sposób, gdyby był święcie przekonany o ich nieuchronności, gdyby uważał, że one są po prostu zwykłą koniecznością? Wydaje się, że nie. Wydaje się, że bardziej mnie przynajmniej przekonuje interpretacja, że to jest jednak pewna ironia. Paweł zdaje sobie sprawę, że Koryntianie mają problem z takim duchem elitaryzmu. Są w zborze ludzie, którzy czują się ważniejsi, bardziej obdarowani, mający pełniejsze poznanie. Więc apostoł mówi ironicznie, że skoro Koryntianie tak bardzo chcą okazać się tymi bardziej wypróbowanymi od innych, to nieuchronnie będą wśród nich podziały. Taka postawa, którą oni wykazują, nieuchronnie prowadzi do podziałów. Po drugie, apostoł mówi, że kiedy Koryntianie się schodzą, to każdy zabiera się za spożywanie swojej wieczerzy. Z takim skutkiem, że jeden jest głodny, a drugi jest pijany. Co dokładnie miało miejsce w Koryncie? Pierwsza rzecz, którą należy odnotować, to że we wczesnym kościele sprawowanie Wieczerzy Pańskiej było często połączone ze wspólnotowym posiłkiem, więc nie tylko spożywali ten symboliczny posiłek, ten chleb, który symbolizuje ciało Chrystusa, to ten kielich, który jest nowym przymierzem we krwi Chrystusa, ale także pewnie jedli taki posiłek przy okazji, którym można się nasycić. Druga obserwacja, którą należy poczynić, jest taka, że starożytne społeczeństwo było bardzo hierarchiczne. I wspólny posiłek Kościoła złożonego z wolnych, niewolników, biednych, bogatych, poważanych i nieznacznych jest bardzo nowym doświadczeniem dla tych ludzi. Oni na ogół nie jadali w tak mieszanym gronie.
To, to jest dla nich coś, czego dopiero muszą się nauczyć. Ludzie zapraszali na posiłki ludzi o mniej więcej podobnym statusie społecznym, a nawet i w takim gronie uwydatniała się wyraźnie hierarchia. Ranga i status decydowały o tym, czy ktoś podczas posiłku zajmował zaszczytne miejsce blisko gospodarza, czy pośredniejsze miejsce dalej od gospodarza. Nawet Pan Jezus mówi o czymś takim, kiedy mówi, że kiedy przychodzisz na ucztę, to nie zasiadaj blisko gospodarza, żeby czasem nie powiedział ci, żebyś usiadł na mniej zaszczytnym miejscu na końcu, ale usiądź gdzieś poniżej swojego statusu, żeby doznał zaszczytu tego zaproszenia trochę wyżej. Więc ranga i status uwydatniały się w tym, gdzie ktoś siedział podczas posiłku. Ale ranga i status determinowały też, co ktoś jadł. Zwykle gospodarz najlepsze jedzenie, najlepsze kąski podawał sobie i tym, którzy siedzieli dookoła niego. Nieco pośredniejsze jedzenie zaszczytnym gościom, ale nie z tego takiego kręgu najbardziej zaszczytnych, a ci, którzy siedzieli gdzieś tam najdalej, dostawali najmniej takie zaszczytne kąski, więc nawet, nawet w tym, tym, tym wąskim gronie ludzi o w miarę podobnym statusie społecznym jednak uczta wspólna zawsze była okazją do tego, żeby jeszcze podkreślić, kto jest ważniejszy, a kto jest mniej ważny. I oto w takiej wysoce hierarchicznej kulturze nagle wszyscy mają jeść razem jako członki jednego ciała Chrystusa. To jest kulturowa rewolucja, ale i praktyczne wyzwanie. W miejscowości Anaploga pod Koryntem odkopano willę rzymską z pierwszego wieku, mniej więcej z podobnego okresu, może troszkę późniejszą niż ten list. To dosyć typowa willa rzymska. Ona zawierała sobie niewielką jadalnię, jadalnię, triclinium, której, jeżeli uwzględnimy fakt, że tam stały sofy, to jedzenie odbywało się w pozycji leżącej, sofy zajmują sporo miejsca, to wyliczyli archeologowie, że mogło tam jeść do dziewięciu osób. I oprócz e, takiej, e, takiej jadalni, e, ta, ta willa miała też e, zamurowany dziedziniec, atrium. I na atrium nie było już umeblowania, tam ludzie stali i jeżeli chciano by zrobić jakąś większą ucztę, to się można wyobrazić, że te dziewięć osób mogłoby jeść w triclinium, ale reszta kościoła musiałaby się gromadzić w atrium. I bibliści na bardzo różne sposoby próbują rekonstruować to, co dokładnie dzieje się w Koryncie. Znaczy jest oczywiste i jasne, że występują tam jakieś podziały na tle zapewne społecznym. Jedni są głodni, drudzy są pijani, ale na różne sposoby próbuje się rekonstruować, jak dokładnie to przebiegało. Jedna możliwość jest właśnie taka, że być może właściciel domu, ten, który gościł Kościół, być może on zapraszał tych jakichś ważniejszych członków wspólnoty albo swoich przyjaciół do atrium, może tam podawał lepsze jedzenie, no a reszta kościoła tłoczyła się w tym, w tym atrium, on zapraszał do triclinium, do tego do jadalni, a reszta kościoła tłoczyła się na tym dziedzińcu atrium, gdzie był gorszy dostęp do pośredniejszego jedzenia.
Inna możliwość jest taka, że pracownicy fizyczni i niewolnicy kończyli pracę później, podczas gdy wolni obywatele, zamożniejsi ludzie nie pracowali do późna, mogli szybciej przyjść na tą ucztę i kiedy tamci po pracy przychodzili, no to oni już byli najedzeni, a nawet i podochoceni napojami winnymi. Jest też taka możliwość, ona może jest nawet najbardziej prawdopodobna, że ta wspólna uczta nie miała charakteru obiadu składkowego, gdy każdy przynosi coś na wspólny stół, ale że każdy przynosił, prawda, swój koszyczek z jedzeniem i jadł swoją kolację. I to nawet jest odwzorowane w tłumaczeniu, którego używamy. Każdy bowiem niezwłocznie zabiera się do spożywania własnej wieczerzy, tego co przyniósł sam dla siebie. I wtedy rzeczywiście ci zamożniejsi też jedliby coś o, o zdecydowanie obficiej i, i lepiej niż, niż, niż ci biedni. Niezależnie jednak od tego, jak dokładnie zrekonstruujemy szczegóły, jasne jest jedno. Takie postępowanie było zaprzeczeniem tego, czym powinna być Wieczerza Pańska. Chrystus przyszedł zasypać podziały między ludźmi. Przyszedł pogodzić panów i niewolników. Przyszedł jako zbawiciel dla Greków i dla Żydów. Przyszedł tak samo dla, dla bogatych, jak i dla biednych. Przyszedł zbawić ludzi szanowanych oraz ludzi pogardzanych. Przyszedł do wykształconych i do niewykształconych, do inteligentów i do ludzi pracujących fizycznie, do maklerów i do robotników, do szefów i podwładnych, do Polaków i Niemców, Amerykanów i Meksykanów, Rosjan i Ukraińców, Izraelczyków i Palestyńczyków. Jest, ta, jest tak samo nadzieją dla uchodźcy, który próbuje przekroczyć naszą granicę od strony Białorusi, jak i zbawicielem dla strażnika granicznego, który tej granicy pilnuje. Wszyscy, niezależnie od naszego pochodzenia, narodowości, koloru skóry, zawodu, możemy znaleźć przebaczenie w Chrystusie, możemy stać się częścią ciała Chrystusa. A w ciele Chrystusa nie ma miejsca na hierarchię i podziały. Nie może być w nim lepszych i gorszych części. Te podziały, które są ważne poza ciałem Chrystusa, które dzielą ludzi, które a, dzielą nas na przyjaciół i wrogów, na, a, na, na tych, którzy są na szczycie hierarchii społecznej i na jej dole. Te podziały zostają unieważnione w ciele Chrystusa. W ciele Chrystusa one nie mogą istnieć, bo wszyscy przed Chrystusem jesteśmy grzesznikami, którzy zostali zbawieni z niesamowitej Bożej łaski. Niestety Kościół nie zawsze tak wygląda. Dobitnym świadectwem tej smutnej rzeczywistości był dwór w Koryncie, ale z pewnością jesteśmy w stanie pomyśleć o współczesnych przykładach tej grzesznej rzeczywistości. Musimy się więc mieć na baczności, żebyśmy my nie stali się takim Kościołem.
Więc powiedzieliśmy sobie o niegodnym spożywaniu Wieczerzy Pańskiej. I drugim punktem kazania jest prawdziwe znaczenie wieczerzy. I powiedziałem na początku kazania, że można dostrzec strukturalną paralelę między wersetem drugim i siedemnastym. Paweł zaczyna poprzedni wątek od pochwalenia odbiorców, a ten wątek wprowadza, mówiąc, że w tej sprawie nie ma ich za co pochwalić. Ale ta paralela sięga głębiej. Paweł pochwalił Koryntian za to, że zachowują tradycję, którą im przekazał. Teraz natomiast musi im przypomnieć tradycję, którą im przekazał, bo zdają się o niej nie pamiętać. Paweł pisze, ja bowiem otrzymałem od Pana to, co też wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i po dziękczynieniu połamał i powiedział, to jest moje ciało za was wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie po wieczerzy wziął też kielich, mówiąc, ten kielich jest nowym przymierzem w mojej krwi. To czyńcie, ile razy będziecie pić na moją pamiątkę. Ile razy bowiem spożywacie ten chleb i pijecie ten kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Czemu Paweł przypomina zborowi w Koryncie słowa ustanowienia Wieczerzy Pańskiej? Ponieważ ich postępowanie sugeruje, że nie pamiętają, czym powinna być Wieczerza Pańska. To, co oni robią, jest nie do, nie do pogodzenia z tym, czym naprawdę jest Wieczerza Pańska. I chciałbym zwrócić waszą uwagę na dwa szczegóły w słowach ustanowienia, które są szczególnie istotne w tym kontekście. Pierwszym szczegółem są słowa na moją pamiątkę. Powtarzają się one dwa razy. Pan Jezus wziął chleb, powiedział, to jest ciało moje za was wydane, a potem dodał, to czyńcie na moją pamiątkę. Pan Jezus wziął też kielich i powiedział, ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej, a potem dodał, to czyńcie na moją pamiątkę. Wieczerza Pańska ma nam przypominać o tym, czego dokonał dla nas Jezus Chrystus. Za każdym razem, kiedy spożywamy ten święty posiłek, nasze myśli wybiegają do niezwykłej, bezwarunkowej miłości, która została nam okazana na krzyżu. Ku Zbawicielowi, który nie wahał się przyjąć naszej męki, naszej kary, naszej winy, naszej śmierci, żebyśmy my mogli zostać uwolnieni. Dlatego wszelkie zwady, niesnaski, wywyższanie się oraz podziały po liniach klasowych są nie do pomyślenia, kiedy przychodzimy do tego stołu. Przy tym stole nie może być lepszych i gorszych, bo wszyscy przychodzimy do niego jako grzesznicy, którym darowano ich wszystkie winy.
Drugim szczegółem są słowa, ile razy spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Bracia, siostry, kiedy sprawujemy razem Wieczerzę Pańską, to ten obrzęd jest widzialnym Słowem Bożym. Opowiadamy dobrą nowinę. Tak jak kazanie zwiastuje dobrą nowinę słowami, to kiedy przystępujemy do Wieczerzy Pańskiej, opowiadamy ją gestami. Bierzemy do ręki chleb, który jest znakiem ciała Chrystusa wydanego za nasze grzechy. Pijemy z kielicha, który jest znakiem krwi przelanej, żeby zmazać winy uczestników Nowego Przymierza. Spożywanie tego posiłku w duchu niezgody, nie zważając na bliźnich, nie troszcząc się o braci i siostry, za których umarł Chrystus, to zwiastowanie fałszywej Ewangelii. Dlatego kiedy następnym razem będziemy sprawować Wieczerzę Pańską, to przypomnijmy sobie, że świętujemy ni mniej, ni więcej, tylko niesamolubną ofiarę przelewającą się miłość Syna Bożego, który złożył własne życie w ofierze dla naszego zbawienia. I powinniśmy aspirować do tego, żeby nasze bycie razem jako Kościoła było odzwierciedleniem tej miłości, którą nam okazano. Żeby każdy, kto przyjdzie na nasze nabożeństwo, mógł powiedzieć, że w tych ludziach jest rzeczywiście coś innego. Komu wiele darowano, ten bardzo miłuje. I wreszcie trzeci i ostatni punkt tego kazania, godne spożywanie Wieczerzy Pańskiej. Powiedzieliśmy sobie o niegodnym spożywaniu Wieczerzy Pańskiej w Koryncie, które polegało na tym, że Kościół dzielił się po liniach klasowych w czasie spożywania tego posiłku. Powiedzieliśmy sobie też o prawdziwym znaczeniu tego posiłku, którym jest celebrowanie niesamolubnej, ofiarnej miłości Chrystusa, tak bardzo niepasującej do naszych małostkowych podziałów. Trzecim i ostatnim punktem tego kazania jest godne spożywanie Wieczerzy Pańskiej. Po zarysowaniu problemu oraz przypomnieniu prawdziwego sensu i znaczenia Wieczerzy Pańskiej przychodzi kolej na słowa korekty. Apostoł Paweł pisze, że jeżeli ktoś spożywa Wieczerzę Pańską niegodnie, to winny jest ciała i krwi Pańskiej. Znieważa ciało i krew Chrystusa, którymi duchowo posilamy się, kiedy uczestniczymy w tym sakramencie. Ale co to znaczy spożywać niegodnie? W niektórych środowiskach protestanckich rozpowszechnione jest przekonanie, że jeżeli za bardzo nagrzeszyliśmy w danym tygodniu, to za bardzo zawsze jest subiektywne i oceniane jakoś tam indywidualnie, no to wtedy musimy się powstrzymać w tym tygodniu od Wieczerzy Pańskiej, bo nie jesteśmy godni tego, żeby do niej e, przystąpić. Albo jeżeli poróżniliśmy się z naszymi bliźnimi, nie zdążyliśmy załatwić tej sprawy, to powinniśmy powstrzymać się od przystępowania.
I myślę, że to jest błędne myślenie. Bracie, siostro, jeżeli czujesz brzemię swoich grzechów, to tym bardziej powinieneś lub powinnaś przystąpić do Wieczerzy Pańskiej. Tym, co celebrujemy, jest właśnie zastępcza śmierć Chrystusa za moje i za twoje grzechy. Świętujemy miłość, która niesie nam przebaczenie. Jeżeli czujemy naszą, nasze grzechy, brzemię naszych win, to tym bardziej jesteśmy zaproszeni do tego, żeby przyjść do tego posiłku łaski. Jeżeli nie zdążyłaś albo nie zdążyłaś załatwić jakiejś sprawy ze swoim bliźnim, to wciąż zachęcałbym cię do przystąpienia. Niech udział w tym sakramencie będzie właśnie okazją do znalezienia sił ku poprawie. Sięgnij chleb, napij się wina, ale po nabożeństwie udaj się do swojego bliźniego, żeby się z nim pojednać. No dobrze, ale jeżeli niegodne spożywanie nie polega na tym, że jesteśmy grzeszni, bo któż wtedy mógłby spożywać godnie, to na tym polega. Paweł udziela nam konkretnej wskazówki, kiedy pisze, jak mówi Biblia Ekumeniczna, kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało, spożywa i pije własne potępienie. Słowo, które Biblia Ekumeniczna oddaje jako zważanie, inne tłumaczenia na przykład oddają jako rozróżnienie, rozróżnianie ciała albo baczenie na ciało. Ale o co chodzi? Czym jest rozróżnianie ciała? Tradycyjną interpretacją przyjmowaną przez wielu średniowiecznych, patrystycznych autorów chrześcijańskich było to, że chodzi o odróżnianie chleba eucharystycznego, ciała Chrystusa od zwykłego chleba. Problemem z tym wyjaśnieniem jest to, że ono nijak ma się do kontekstu. W kontekście Paweł nie pisze nic o tym, że oni jakoś nie zważają na świętość ciała Chrystusa, elementów Eucharystii, tylko Paweł pisze o tym, że się dzielą na frakcje w Kościele i biedni są głodni, a bogaci są pijani. Więc jeżeli taka byłaby interpretacja, to byłoby to troszkę oderwane od tego, o czym pisze Paweł. Więc pojawiła się druga interpretacja, która traktuje słowa ciało jako metaforę ciała Chrystusa. I niektórzy mówią, no zauważmy, że w treści tego listu Paweł kilkukrotnie używa tej metafory Kościoła jako ciała Chrystusa, więc niezważanie czy nierozróżnianie ciała to byłoby nietraktowanie braci i sióstr jako, jako ciała Chrystusa, nierozpoznawanie w nich ciała Chrystusa. I ta interpretacja ma tę zaletę, że niewątpliwie bardzo pasuje do kontekstu, ale ma też w moich oczach wadę, którą jest to, że chociaż rzeczywiście obraz ciała jako, jako, jako metafory Kościoła pojawia się w tym liście, nawet w następnym rozdziale się pojawi, to jednak w bezpośrednim kontekście słowo ciało pojawia się jako dwukrotnie jako określenie no, tego, co przyjmujemy, tak?
Dopuszcza się grzechu przeciw ciału i krwi Pana. To jest bezpośrednie odwołanie do, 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 do elementów w, w Eucharystii. Potem wcześniej jest zacytowane są słowa ustanowienia, to, to, to jest ciało moje, znowu w kontekście symbolu ciała Chrystusa. Więc rzeczywiście ciało jako obraz Kościoła występuje w tym liście, ale w takim bezpośrednim kontekście tego fragmentu jednak wydaje się być związane z ciałem Chrystusa, które duchowo przyjmujemy, kiedy bierzemy udział w Wieczerzy Pańskiej. Dlatego mnie osobiście przekonuje trzecia interpretacja. I ta trzecia interpretacja mówi, że Paweł, kiedy Paweł mówi o rozróżnianiu ciała, to należałoby rozumieć jako rozpoznawanie jego szczególnego charakteru, szczególnego charakteru tego obrzędu, którym przyjmujemy ciało Chrystusa. Nie chodzi o to, że Koryntianie nie odróżniają chleba poświęconego od zwykłego, ale że nie rozumieją implikacji tego, czym jest przyjmowanie ciała Chrystusa. Chleb w Wieczerzy Pańskiej reprezentuje ofiarowanie własnego ciała przez Chrystusa. Zatem spożywanie tego posiłku, który symbolizuje tę ofiarę bezwarunkowej miłości Chrystusa, nie zważając na braki w sposób samolubny i egoistyczny, jest antytezą znaczenia tego, co celebrujemy, niesamolubnej, ofiarnej miłości Jezusa. Bracia i siostry, chciałbym was zostawić dziś z myślą, że Wieczerza Pańska jest poważną sprawą. Paweł mówi, że ze względu na tak lekceważący stosunek do Wieczerzy Pańskiej, jaki panował w Koryncie, Bóg sprawił, że wiele osób ze zboru zachorowało i pomarło. Bóg podobnie jak my sami nie toleruje hipokryzji. Jeżeli przychodzimy do Wieczerzy Pańskiej, która jest celebracją bezwarunkowej miłości i niesamowitej łaski, jakiej doświadczyliśmy, to jesteśmy hipokrytami, jeżeli jednocześnie nie okazujemy jej naszym braciom i siostrom. Takie postępowanie jest niegodnym przystępowaniem, przystępowaniem bez zrozumienia natury tego, w czym bierzemy udział. Ale też jest jasna strona monety. Jeżeli naprawdę rozumiemy Ewangelię, to nie ma nic wspanialszego niż udział w Wieczerzy Pańskiej. Przychodzimy do tego, który pokochał nas pierwszy, bez, bezwarunkową, ofiarną, niesamolubną miłością. Nawet jeżeli macie najwspanialszych rodziców, najbardziej kochających mężów, najbardziej kochające żony, najlepszych na świecie przyjaciół, to nigdzie indziej nie doświadczycie takiej miłości. Każda ziemska miłość zawsze ma w sobie pierwiastek samolubności, ale nie miłość Jezusa. Tę właśnie doskonałą, niesamolubną miłość, miłość, która zmarzała twoje i moje grzechy, świętujemy za każdym razem, kiedy przychodzimy do stołu Pańskiego.
Pomódlmy się. Wszechmogący Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Jezus Chrystus złożył tę doskonałą, niesamolubną ofiarę za nasze grzechy, za Jego miłość, która przelewa się, która jest absolutnie niesamolubna, absolutnie oddana dobru bliźniego, absolutnie ofiarna. I modlimy się, Panie, by ta miłość Chrystusowa zagościła w naszych sercach, żebyśmy jako Kościół nie tylko mieli świadomość tego, jak wiele nam przebaczono, jak wspaniałej łaski doświadczyliśmy, ale byśmy też potrafili, Panie Boże, choćby w niedoskonały sposób, ale odzwierciedlać tę miłość w naszych relacjach ze sobą nawzajem i z innymi ludźmi. Modlimy się o to w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.